Szacunek do, do tutaj szefa, Janeczka.
Ty-
Rangą wyższy jest.
Ja wyciągam broń.
Przyszliśmy porozmawiać, nie przekrzykiwać się.
Broń, broń.
To jest jedna rzecz.
Oczywiście, e, panie aiadowcu.
Druga rzecz, ja jestem pan, pan, pan aiadowiec, a nie łysy.
Mhm. Mhm.
W momentach przede wszystkim takich jak tutaj, jak byliśmy na sankach, to można było mówić inaczej.
Mhm.
A po trzecie, ostatnio na spotkaniu bardzo często mówiliśmy o tym, że policja zdejmuje mundur, tańczy, śpiewa i tak dalej.
Broń.
A takie sytuacje jak dzisiaj na Twitterze tylko i wyłącznie pokazują całemu miastu, że z policją można robić nawet i kurwa napad.
M F F.
My rozumiemy ciebie, chciałeś uratować życie, no ale y, sam stawiając się w takich sytuacjach, y, powodujesz, że, że mówią o nas na mieście to, co mówią.
Oczywiście, panie aiadowcu, możemy porozmawiać e, na prywatności o tym e, jakby dalszej, dalszej tej, czy, poczynaniu w tej sprawie? Oczywiście, że jest taka możliwość, to chciałbym z panem porozmawiać w prywatności.
Nie ma problemu.
Mogę?
No dobrze, no dobrze, porozmawiajmy w takim razie.
Dobrze, zapraszam na dach w takim razie.
Porozmawiajmy. Za chwilkę wrócę.
No co tam, Janek?
Ten tego.